Cześć kochani, jestem mega szczęśliwa, że jesteście tutaj. Również jestem bardzo szczęśliwa z tego, że moja liczba subskrybentów to jest już prawie dwieście. Dosłownie kilka osób brakuje do dwustu, więc klikajcie koniecznie subskrypcję, aby być oczywiście na bieżąco z moimi filmami. No i również bardzo Wam dziękuję za wszystkie miłe komentarze, bo one mnie niezmiernie cieszą, motywują i dodają chęci do robienia kolejnych filmów. A tych filmów mam dla Was mega, mega dużo, tylko że ostatnio po prostu miałam zakończenie roku szkolnego, zakończenie moich studiów, więc miałam sesję, miałam bardzo dużo egzaminów, na które musiałam się dużo uczyć. No i zaraz po sesji wyjechałam do Brighton, przyleciałam do mojego chłopaka, który jest tutaj już półtora miesiąca. Wyjechałam do pracy, w tamtym roku też tutaj byłam, a więcej o tym miejscu, o tym, co będziemy tutaj robić, gdzie będziemy pracować w kolejnych filmach, także mam nadzieję, że będziecie na to czekać. Dzisiejszy filmik jest natomiast o moim makijażu, czyli jeżeli już się maluję, to chciałabym Wam pokazać, jak wygląda u mnie taki casualowy make-up. Chcę Wam również pokazać moją minimalistyczną kosmetyczkę, czyli dosłownie kilka rzeczy, które używam do mojego makijażu. Są to głównie produkty wegańskie i naturalne, takie bez syntetycznych oczywiście składników. Pragnę tutaj zaznaczyć, że makijaż jest dla mnie dodatkiem i ja uwielbiam siebie naturalną, uwielbiam siebie bez makijażu i bardzo kocham siebie naturalną. I nigdy nie chciałabym patrzeć na siebie przez pryzmat tego, jak wyglądam z makijażem i jak bez, oraz definiować siebie jakoś w ten sposób. Myślę, że zrobię kiedyś jakiś pogadankowy film na ten temat. Teraz chciałabym Wam pokazać, jak ten proces u mnie wygląda. Ja głównie się maluję na jakieś wyjście z przyjaciółmi, z rodziną, jak mam na to po prostu ochotę. Nie uzależniam mojego dnia od robienia makijażu i nie muszę rano wstawać, żeby go zrobić. To jest jakaś tam rzadka część mojego artystycznego życia. A teraz chciałam zrobić ten filmik, ponieważ w niedługim czasie mogłabym nawet zupełnie zrezygnować z robienia makijażu, ponieważ u mnie to jest tak, że maluję się czasem dwa trzy razy w tygodniu, a czasem raz na dwa miesiące, bo mi się często po prostu nie chce tego robić, dlatego nie wiem, czy będę po prostu kupowała ponownie kosmetyki kolorowe, więc chcę Wam to wszystko teraz pokazać. Tak więc, kochani, bez zbędnego przedłużania przechodzimy do filmu.
Mam trzy kremy B B marek Fridge, Avril i Benecos. Dziś użyję Fridge i już Wam o nim opowiadam. Jest to produkt naturalny, wegański, bez konserwantów, za czym idzie trzymanie go w lodówce. Mam go w odcieniu F F jeden, gdyż moja skóra jest średniej tonacji i idealnie się do niej dopasowuje, jak zaraz zobaczycie.
Krem jest fajny, jeżeli faktycznie nie jesteście w stanie wyjść na miasto bez żadnego retuszu na twarzy. Jest mało kryjący, co daje naturalny efekt, z czego ja jestem mega zadowolona. Co jest jeszcze plusem, to to, że pięknie rozświetla buzię, więc nie trzeba używać rozświetlacza. Natomiast po kilku godzinach moja twarz jest po nim bardzo tłusta i co gorsza, nie wystarczy raz odtłuścić ją chusteczką, tylko kilka razy. Moja cera jest mieszana, ale przy odpowiedniej pielęgnacji nie jest aż tak tłusta jak przy użyciu tego kremu. Minusem jest też cena i jest to sto czterdzieści dziewięć złotych za kilka olejów, mocznik, pantenol, glinkę, emulgator, bo to głównie widzimy na pierwszym miejscu w składzie. Jeżeli chodzi o krem B B Avril, to dużo bardziej kryje, ale podczas stosowania są widoczne suche skórki i trzeba szybko go rozcierać na twarzy. Kosztuje około trzydzieści siedem złotych. Jest wegański i posiada certyfikat EcoCert. Skład jest już nieco dłuższy i pojawiają się substancje konserwujące i zagęszczające, natomiast kosmetyk jest również naturalny. Krem B B Benecos jest ciemniejszy i cięższy od dwóch wcześniejszych. Kryje podobnie do Avril, ale jest moim zdaniem lepszy na chłodniejsze pory roku. Kosztuje około dwadzieścia siedem złotych. Jest cruelty free i ma dość długi skład. Na pierwszym miejscu znajdziemy wodę cytrynową, glicerynę, oliwę z oliwek, później znajdziemy masło shea i olej jojoba, ale w przeplatance z zagęstnikami i substancjami stabilizującymi. Nie jest niestety wegański. No i ja preferuję kosmetyki o składzie jak najbardziej prostym. Fajnie mi się sprawdzało łączenie Avril i Benecos. Ładnie mi wygładzały skórę razem i dobrze się trzymały. Następnie pudruję brwi moim pudrem, którego robiłam sama i którego uwielbiam, bo jest sto procent naturalny. Na kanale jest film, jak go zrobić, więc zostawię Wam link w opisie. Kredki do brwi używam firmy Avril. Posiada certyfikat EcoCert i nie była testowana na zwierzętach. Skład ma dość fajny. Jest przyjemna w użyciu i kosztuje około czternaście złotych. Pudruję teraz całą twarz. Tusz używam z firmy Sante i jest prześwietny, a kosztuje tylko siedemnaście złotych i to jest hit. Jest wegański, ma bardzo fajny skład. Na początku znajdziemy olej migdałowy i rycynowy, które są świetne w pielęgnacji rzęs. Jest bardzo delikatny dla oczu. Nigdy mnie po nim nie piekły oczy, plus bardzo dobrze się trzyma i się nie osypuje. Mam trzy szminki kolorowe, których używam. Dziś użyję jednej kredki z Avril w kolorze Nude.
Obydwie mają bardzo ładne kolory, natomiast nie są matowe. Są dość trwałe, ale co jakiś czas trzeba je poprawiać. Nie są testowane na zwierzętach i mają certyfikat EcoCert. W składzie na pierwszym miejscu jest wiele fajnych roślinnych olei i mocznik, który ładnie pielęgnuje usta. Mam jeszcze szminkę firmy Sante, która jest bardzo fajna, trwała, matowa. Kosztuje około trzydzieści złotych. W szminkach ważne jest to, aby nie zawierały w swoim składzie różnych niefajnych, toksycznych substancji, ponieważ często szminkę zjadamy. Jest ona gluten free, lecz nie jest niestety wegańska, dlatego będę musiała znaleźć jej odpowiednik. W składzie ma dużo fajnych olei.
Kochani, oto mój końcowy look. Jeżeli Wam się podoba, to koniecznie klikajcie łapki w górę i oczywiście subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi filmami. I żegnam Was gorąco do kolejnego filmu. Pa, pa!